Hejka, kochani. Tak naprawdę jest taka piękna pogoda, że nie wiem, czego się łapnąć najpierw. Obie rzeczy czerwone. No ale wiecie, no wybór ciężki, nie? Czy to tutaj po lewej, czy to po prawej? Co byście wybrali? No. Wiecie, co ja muszę wybrać, nie? To wybieramy i lecimy. I zaczynamy. Zaczynamy akcję zapowiedzianą. To wszystko tu przed domem. Dobra, pędzę. Pędzę, odpalam się i lecę. Hejo! Hejka, kochani. I tak to idzie, nie, Mati? No tak, ty nie ciąłeś trawę, tak? Tam, gdzie były jakieś grubsze. Tutaj co żeśmy wycięli? Tu była jeżyna, prawda?
Gdzie?
No tutaj co tata ciął, nie? A ty żeś się grabił ładnie, wycięta. I już nie będzie tutaj nam zawadzać, prawda? No jeszcze troszkę, chyba tata krzywo przyciął kosiarką, nie? Trzeba dociąć troszkę, nie? No. A tak ogólnie dobrze poszło, Mati? No cały dzień żeśmy chodzili i kosili trawę tylko, nie? Masakra. No i tak to, kochani, tak to wygląda. Po dzisiejszym dniu nie za dużo się tego tutaj narobiło. Wczoraj hura, bura, król podwóra, a to zrobię, tamto zrobię, ho, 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 będzie się działo. A dzisiaj co? A dzisiaj no, nic o. Dzisiaj walka z trawą, z trawnikami tutaj. Było tego naprawdę, naprawdę dużo. Nie spodziewałem się, że aż tyle trawy wyjdzie i tyle czasu nam to zajmie. Nie skosiliśmy całości jeszcze. Dopiero jakieś 2/3. Tam z przodu domu też żeśmy pokosili trochę, bo tam było dużo mleczy. I myśleliśmy, że po prostu no, lada moment zrobią się dmuchawce i zacznie to pylić jeszcze bardziej i siać się wszędzie. Także to była akcja mleczy dzisiaj, żeby pousuwać go i dużo było. No i tutaj o, Niunia i Niuni skalniaczek. Pomachajcie, Niunia, przywitaj się ładnie. Hello! <laughs> No i tutaj jedyne, co się udało nam jeszcze zrobić dzisiaj, no to taki malutki skalniaczek, co mówiłem, że tam będę omawiał, ale też jeszcze niedokończony, więc nie będę omawiał. Jutro będziemy działać dalej. Myślę, że jutro będzie więcej czasu na to, tak myślę. A jak będzie, to zobaczymy.
No ale tak to na razie wygląda. Na razie nam się udało tutaj obłożyć parę kamyczków, parę nasadzeń na skalniak zrobić. Jutro zrobimy to bardziej obszerszy ten film, bo już jest jakaś 18:15, a jeszcze jesteśmy na działce, więc nie zdążę obrobić filmu dokładnie na komputerze, żeby puścić wszystko, poskładać z kawałków. Więc dzisiaj przepraszam Was, że nie jest to kompletny film tak jak miał być. No ale no, siły wyższe. Mam nadzieję, że jutro to się uda. Że jutro się uda. Po drugie jeszcze nie byłem w stanie zakupić tej ziemi, żeby też tutaj nasypać do tych grządek, prawda? Bo musiałem być z dzieciaczkami, Niunia jeszcze w pracy, później jak Niunia skończyła wszystko, co miała tam do zrobienia, no to już sklep, gdzie biorę ziemię, już zamknięty, jutro też jest zamknięty. Także dopiero w poniedziałek możemy się zaopatrzyć w ziemię. Ale taki niecny plan mamy. Niunia mi podsunęła, że może teściowej gwizdniemy parę worków i jutro coś się będzie działo. <laughs> No, ostatnio żeśmy kupili też teściowej, a nie wykorzystała, więc my to wykorzystamy. A później w poniedziałek oddamy. No to tak to, kochani, wygląda. No, trawka. A, właśnie, jak jeszcze tutaj jest, to chciałem wam powiedzieć odnośnie trawnika, bo po koszeniu, jak tutaj chodzę i koszę, no to zauważyłem też takie przebarwienia na trawce żółtawe, takie ciemniejsze, jaśniejsze i momentami takie placuszki. No i to jest, kochani, to jest grasujący tam pod spodem pędrak, larwa chrząszcza. I ona sobie tam dobrą ucztę robi z tych korzonków trawy i to wsuwa sobie i tak to później wygląda, że się trawa żółknie, wybarwia się tak na żółto, później te kępki nawet jak są, to jakbyście wzięli, to możecie oderwać łatwo, bo nie ma korzonków, tak? Bo one sobie tam grasują. Więc w poniedziałek biorę pędzę do sklepu też, żeby zaopatrzyć się w środek na pędraki, ale też taki normalny, nie żadną jakąś taką chemię, Że żeby później bać się wypuścić zwierzaki, dzieciaki na trawę, bo chemia na tym. Są takie specjalne preparaty, które są bezpieczne i one po prostu rozcieńcza się z wodą, wnikają później. Najlepiej to jest na wieczór, najlepiej to jest jak jest po deszczu, jak ziemia jest namoknięta trawka, albo na wieczór, jak nie jest już słonecznie albo z rańca, i podlać sobie i później wziąć opryskiwacz, rozcieńczyć sobie to w buteleczce. Najlepiej też wziąć ten preparat, rozcieńczać w takiej ciepłej wodzie, tam powyżej 20 stopni. Jak będzie miała 20 stopni, to będzie idealnie. Po prostu to, co tam jest, ta zawartość, pięknie się rozcieńczy i będzie później ładnie wchodziła tutaj w trawkę. Trawka będzie sobie to pobierała, piła w korzonki, a ten pędraczek i tam będzie się robił taki mikroklimat, który jest niedobry dla tego pędraka, no a dla trawki jak najbardziej ok. Także takie coś będę brał i leciał w poniedziałek do sklepu. Jak zakupię, to też Wam pokażę, jak to wygląda, jak się nazywa. O, a tutaj jest Leo Ancymon. Leo Ancymon, cofnij się Leo, bo nie widać cię. Hej, a ty zamiast tacie pomagać, to ty grasz w piłkę?
Hej. Tak.
Tak, <laughs> a jutro co? Jutro będziesz pomagał tacie?
Tak.
No co będziemy robić?
Nie wiem.
Nie wiesz, no, ale będziesz pomagał?
Tak.
Dobra. No. <clears throat> No później tata skończy filmik, to jeszcze pokopiemy.
Kopiemy tati. To jest?
Dzisiaj, jak widzicie, jest przedszkole. Są dzieciaki, jest wesoło.
No idź trochę dalej.
Także fajnie, pogoda jest.
Jeszcze, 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 jeszcze.
No i tak to, kochani, dobra. Nie truję, bo nie mam o czym za bardzo w tym momencie, także zapraszam na jutro. Jutro też się ukaże filmik, jutro szybciej skończę i obrobię to, poskładam do kupy i o, Niunia. Niunia mi ostatnio mówiła, że ona cały czas na kolanach. Mówi, cały czas na kolanach. W domu na kolanach, na działce na kolanach, w kościele na kolanach. Oj, przepraszam, nie. W domu już nie na kolanach. Bo ostatnio jak była w kościele, to ksiądz powiedział, że nie wolno. O, nie wolno na kolanach, bo to jest za blisko krzyża. <laughs> Ojejku. No i tak to. Dobra. Trzymajcie się. O, tu jeszcze jest Curunia. Jeszcze też się chciała przywitać. Hejka.
Hejka.
Siemanko.
Siemanko.
Jak się masz?
Dobrze.
Jak dzionek minął?
Dobrze.
No to fajnie. Jutro będzie też taki, nie?
Tak. Nie zapomnijcie o łapce w górę i o subskrypcji tam na dole, obok dzwoneczek.
Oj. Brawo, pięknie, jest! Okej, pa kochani. Hejka.